Żeby wiedzieć, jaki jest odczyn wody, którą używamy do sporządzenia roztworów cieczy roboczej, to najlepiej wykonać analizę wody. I ta analiza pozwoli nam na, na to, że będziemy wiedzieli, czy mamy do czynienia w naszym gospodar-, w, w, czy używamy w naszych gospodarstwach wodę kwaśną, wodę zasadową, czy też wodę neutralną. Ma to niebagatelne znaczenie, tak jak Państwu powiedziałam, ponieważ w zależności od odczynu roztworu cieczy roboczej w różny sposób będą zachowywać się substancje czynne. Generalnie należy podkreślić, że większość insektycydów i fungicydów, ale także herbicydy i regulatory wzrostu wymagają pH roztworu od cztery do siedmiu, czyli od kwaśnego do neutralnego. W pH roztworu wyższym niż siedem, czyli w środowisku zasadowym, działanie substancji czynnej w krótkim czasie zna- zostaje znacznie ograniczone, ponieważ ulega ona rozkładowi. I w zależności od substancji czynnej, z którą mamy do czynienia, w zależności od pH roztworu, ten rozpad przebiega szybciej bądź też wolniej, o czym, co za niedługo Państwu pokażę na przykładach. Też jest taka zasada, gener- generalizując już, generalnie insektycydy są bardziej wrażliwe na pH cieczy y, roboczej, a ich rozpad w środowisku zasadowym następuje szybciej aniżeli w przypadku fungicydów, herbicydów czy też regular-, regulatorów wzrostu. Ale nie we wszystkich przypadkach tak jest i zaraz Państwu pokażę tabele, które o tym będą świadczyły. W grupie insektycydów w wyższym pH szybciej ulegają rozkładowi insektycydy fosforoorganiczne i karbaminianowe. I też bardzo niejednorodną grupą są pyretroidy. Jedne będą ulegać szybszemu rozkładowi, inne wolniejszemu. Reasumując, degradacja substancji czynnej w roztworach o zasadowym odczynie zdeterminowana jest podatnością substancji czynnej środka ochrony roślin na degradację, czasem, w jakim ta substancja czynna ma kontakt z zasadową wodą, temperaturą roztworu oraz stopniem zasadowości roztworu.
Czyli jakie to ma znaczenie dla ogrodników, dla rolników, mianowicie ciecz robocza w wysokim pH, kiedy ten odczyn roztworu jest wyższy niż siedem najczęściej, powoduje szybką degradację substancji czynnej, a co za tym idzie, brak skuteczności działania takiej substancji czynnej lub bardzo ograniczoną skuteczność jego działania, jej działania. I myślę, że łatwiej będzie to prześledzić na przykładach, dlatego proszę zwrócić uwagę na tabelę, która, informacje tutaj zawarte pochodzą także z opracowań profesor Meszki oraz informacji, które znalazłam w kontaktach z innymi autorami. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę na kaptan. Mianowicie degradacja substancji czynnej w roztworach określana jest przez okres ich połowicznego rozpadu. Proszę zwrócić uwagę na kaptan, jedna, jedna z substancji czynnych fungicydów. Przy pH kwaśnym wynoszącym pięć okres połowicznego rozpadu kaptanu wynosi trzydzieści dwie godziny. Znaczy to, że po tym czasie, który upłynął od sporządzenia roztworu cieczy roboczej, pięćdziesiąt procent substancji czynnej ulega dezaktywacji. Czyli jakby przekładając to na język praktyki, zabieg może być o pięćdziesiąt procent mniej skuteczny. Ale to jest po trzydziestu dwóch godzinach od sporządzenia roztworu cieczy roboczej w środowisku kwaśnym. W środowisku neutralnym, kiedy to pH jest równe siedem, okres półtrwania kaptanu wynosi już tylko osiem godzin. Natomiast proszę zwrócić uwagę, co się dzieje przy pH osiem, czyli jest to już odczyn zasadowy. Kaptan, który jest y, takim sztandarowym przykładem substancji bardzo wrażliwej na właśnie ten odczyn środowiska, następuje je, jego rozpad połowiczny już po dziesięciu minutach. Co to oznacza? Że po dziesięciu minutach od sporządzenia roztworu cieczy roboczej pięćdziesiąt procent substancji czynnej tej cieczy roboczej jest zdezaktywowane. Czyli w ciągu dziesięciu minut od sporządzenia cieczy roboczej musielibyśmy zdążyć wyjechać do sadu i ten sad opryskać, żeby mieć chociaż trochę skuteczności w tym zabiegu. Czy jest to możliwe?
Proszę Państwa, kaptan jest taką wyjątkową substancją czynną o bardzo szybko rozkładającą się w tym środowisku zasadowym. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na inne, jak mankozeb. Tutaj już ten okres półtrwania również w środowisku zasadowym jest troszkę dłuższy, bo wynosi trzydzieści cztery godziny. Zaś w przypadku insektycydów i ich substancji czynnych chloropirifos w środowisku zasadowym już po półtorej dnia dochodzi do połowicznego rozkładu substancji. Czy w, a w przypadku chlorofentyzyny proszę zwrócić uwagę, że po niecałych pięciu godzinach w pH wynoszącym dziewięć dochodzi do znaczącej degradacji substancji czynnej. I jeszcze raz tabela, tutaj już troszkę jeszcze, jeszcze, jeszcze kilka substancji czynnych, fungicydów tym razem. Na czele z kaptanem, który, tak jak powiedziałam Państwu, jest bardzo wrażliwy na rozpad w środowisku zasadowym. Mankozeb, ale także iprodion również jest wrażliwy na rozkład w środowisku zasadowym. Bardziej stabilny fosetyl glinowy w środowisku od cztery do ośmiu i propikonazol przy pH od pięć do dziewięć również bardziej stabilny. Jakie to jeszcze ma znaczenie? Proszę Państwa, często spotykamy się z tym, iż ogrodnicy wykonują zabiegi mieszania środków ochrony roślin z nawozami. Szczególnie niebezpieczny, niebezpieczne to mieszanie środków ochrony roślin z nawozem może być w przypadku właśnie fungicydów zawierających kaptan, które na przykład mieszamy z, z nawozami wapniowymi. Wiemy, że nawozy wapniowe znacznie podnoszą zasadowość roztworu. Obawiam się, że wykonując oprysk tak przyrządzoną, tak przyrządzonym, tak przyrządzoną mieszaniną, jego skuteczność, jeśli chodzi o działanie kaptanu, będzie bardzo niewielka lub wcale tej skuteczności nie uzyskamy. Czyli taka mieszanina jakby z fitopatologicznego punktu widzenia jest nieuzasadniona ekonomicznie i wątpliwa biologicznie. Bo pamiętajcie Państwo, że jeżeli właśnie substancja czynna ulegnie rozkładowi, to wykonanie, nawet, nawet temu połowicznemu rozkładowi, to wykon-, wykonanie zabiegu wiąże się z tym, że nie uzyskamy skuteczności, nie zwalczymy choroby, nie zniszczymy szkodnika, a tym samym stracimy pieniądze, które zostały wydane na zakup środka, które zostały wydane na zakup paliwa do opryskiwacza, które zostały włożone w naszą pracę.
Także tutaj nie tylko straty pod tym kątem, że substancja czynna nie działa, ale także straty ekonomiczne. Nie zwalczymy szkodnika, nie zwalczymy choroby, a stracimy pieniądze. I tutaj jeszcze chciałam Państwu zobrazować informacje dotyczące substancji czynnych insektycydów. Mówiłam Państwu o chloropyryfosie, mówiłam o chlofentezynie. Proszę zwrócić uwagę na cypermetrynę i lambdacyhalotrynę, substancje czynne pyretroidów. Tak jak powiedziałam, pyretroidy to jest grupa, jeśli chodzi o rozpad cieczy roboczej w środowisku zasadowym, bardzo niejednorodna. Jedne ulegają szybszemu rozkładowi, jak na przykład cypermetryna, inne, inne nie, jak na przykład lambda-cyhalotrynna, która jest stabilna przy pH od pięć do dziewięć. Ale proszę też zwrócić uwagę, że na przykład acetamipryd jest stabilny tylko w roztworach o odczynie kwaśnym, względnie neutralnym. O, o, w roztworach zasadowych ulega szybkiej dezaktywacji. Reasumując, warto pamiętać, że pH wody w granicach od czterech do sześciu jest zada- zadowalające i dla większości roztworów ich krótkoterminowe, mam tu na myśli od dwunastu do dwudziestu czterech godzin, przetrzymywanie ich w zbiorniku opryskiwacza jest możliwe z wyłączeniem sulfonylomoczników. pH wody w granicach od sześciu do siedmiu jest odpowiednie do bezpośredniego opryskiwania po przygotowaniu roztworu większości środków ochrony roślin. Jednak nie należy pozostawiać cieczy użytkowej w zbiorniku dłużej aniżeli jeden do dwóch godzin, ponieważ dłuższy okres przetrzymywania może skutkować osłabieniem działania takiej sporządzonej cieczy roboczej lub brakiem tego działania. W pH wody powyżej siedmiu, użytej do przygotowywania roztworów środków ochrony roślin, takie pH jest sygnałem do tego, że powinniśmy natychmiast po wykonaniu cieczy roboczej wyjechać opryskiwaczem w pole i wykonać zabieg, ponieważ w takim pH, w takim środowisku zasadowym substancje czynne ulegają bardzo szybkiemu rozpadowi. Proszę Państwa, nie tylko odczyn.